W czasie niezapomnianego wyjazdu do Brazylii nawiedziliśmy Narodowe Sanktuarium Maryjne w Aparecida. Zarówno początki tego sanktuarium, jak i pochodzenie przechowywanej tam figury Matki Bożej oraz rozwój związanego z nią kultu mają mocne oparcie w faktach. Niewielką, bo liczącą zaledwie trzydzieści dziewięć centymetrów wysokości figurkę Maryi Niepokalanej Poczętej wyłowili z rzeki miejscowi rybacy. Najpierw znaleźli w swej sieci korpus statuy, a przy następnym zarzuceniu sieci głowę. Znakiem nadzwyczajności tego wydarzenia był obfity połów ryb, który rybacy uznali za cudowny. Filipe, jeden z trzech rybaków, umieścił figurę w swoim domu. Jego rodzina i sąsiedzi zaczęli się zbierać przy niej na modlitwę. W roku tysiąc siedemset trzydziestym drugim rodzina Filipe Pedroso przeprowadziła się do portu Itagasu, zabierając ze sobą figurkę Matki Bożej. Syn Filipe zbudował kaplicę, w której umieszczono statuetkę. Wokół figury zaczęło się gromadzić coraz więcej ludzi, doznając cudownych łask za wstawiennictwem Matki Bożej. Cztery lata później z inicjatywy miejscowego proboszcza zbudowano kościół dla cudownej figury. Umieszczono ją w centrum niszy barokowego kościoła z kamienia z drewnianymi ołtarzami ozdobionymi złotem. Wierni przed tą figurą doznawali uzdrowień duszy i ciała i otrzymywali wiele innych łask. Z figurą Matki Bożej związane są niezwykłe zdarzenia, które powszechnie uchodziły za cudowne. Pierwszym był niespodziewanie obfity połów ryb, który towarzyszył znalezieniu figurki Maryi przez rybaków. Drugi zdarzył się w czasach, gdy znajdowała się ona w kapliczce w Itagasu. W sobotni wieczór zebrani wokół niej ludzie odmawiali różaniec. Choć nie odczuwało się powiewu wiatru, wszystkie świece nagle zgasły. Gdy jedna z modlących się osób zbliżyła się, by je ponownie zapalić, wszystkie na raz zaczęły płonąć same z siebie. Zgromadzeni ludzie odebrali to jako znak obecności Maryi, płomień jej miłości wobec swych dzieci. Trzecie wydarzenie dotyczyło zbiegłego niewolnika, który został pochwycony i skuty łańcuchami. Prowadzony z powrotem na farmę przez swego właściciela, uprosił u niego, aby mógł się pomodlić w sanktuarium, obok którego przechodzili. Padł na kolana i modlił się. W pewnej chwili łańcuchy, które miał na szyi i na nadgarstkach, opadły. Obserwujący tę scenę ludzie czekali zdumieni, co się wydarzy.
Po dłuższej chwili właściciel niewolnika wyjął z trzosa sumę, jaką za niego kiedyś zapłacił, i położył ją na ołtarzu. Następnie oświadczył niewolnikowi, że zwraca mu wolność. Ten jednak, już jako wolny człowiek, pozostał na jego farmie. Łańcuchy zaś, którymi był skuty, wiszą od tamtej pory na ścianie kościoła. W sanktuarium nigdy nie założono rejestru cudów, w którym pielgrzymi mogliby wpisać otrzymane za przyczyną Matki Bożej łaski. Jest jednak sala cudów, w której zgromadzono setki pozostawionych przez pielgrzymów lasek, kul, protez i różnego rodzaju dziękczynnych wotów. Choć nie zawsze są to cuda w sensie ścisłym, to jednak otrzymane łaski pobudzają wiarę i pobożność pielgrzymów. Sprawiają też, że sanktuarium jest miejscem szczególnej bliskości Boga. W roku tysiąc osiemset osiemdziesiątym ósmym ukończono budowę nowej świątyni, która otrzymała tytuł Bazyliki Mniejszej. Zaś w roku tysiąc dziewięćset czwartym święty Pius dziesiąty wydał dekret na koronację figurki. Figurkę ozdobiono koroną ofiarowaną dwadzieścia lat wcześniej przez księżniczkę Izabelę, córkę ostatniego cesarza Brazylii, Piotra drugiego. Z jej daru pochodzi również okrywający postać Maryi płaszcz w kolorze morskiej wody. W roku tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym Matka Boża z Aparecidy została ogłoszona królową i patronką Brazylii. W okresie międzywojennym wobec rosnącej liczby pielgrzymów postanowiono zbudować nową świątynię. czwartego lipca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku święty Jan Paweł drugi poświęcił nową świątynię, nadając jej również tytuł Bazyliki Mniejszej. Aparecidę odwiedza rocznie jedenaście milionów pielgrzymów, co sprawia, że jest najliczniej odwiedzanym sanktuarium maryjnym na świecie po meksykańskim Guadalupe, które każdego roku gości aż dwadzieścia milionów wiernych. Z centrum miasteczka prowadzi do sanktuarium betonowa kładka na wysokich palach, dzięki której można z jednego wzgórza przedostać się na drugie bez potrzeby schodzenia w dolinę. Świątynia zbudowana jest z cegły i betonu na planie krzyża. Każda z czterech naw ma czterdzieści metrów długości, trzydzieści osiem metrów szerokości i czterdzieści sześć wysokości. Ta ogromna świątynia, która decyzją Krajowej Konferencji Biskupów Brazylii stała się w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym sanktuarium narodowym, może jednorazowo pomieścić do siedemdziesięciu tysięcy osób.